Dzień dobry, witajcie kochani o poranku. Zapraszam do naszej wspólnej gimnastyki, do 5 rytuałów tybetańskich. Witam Iwonkę, Hani, Wiesię, które zameldowały się już na czacie i które czekają, żebyśmy wspólnie razem mogli rozpocząć nasz codzienny rytuał. I witam wszystkie osoby, które ćwiczą w tym samym czasie lub w dowolnym, wtedy, kiedy jest im najwygodniej, które razem z nami wykonują te ćwiczenia i zachęcam do tego, żeby się zameldować, żeby napisać, skąd jesteście, jak długo już ćwiczycie i jakie efekty odczuwacie dzięki tej gimnastyce. Bo to nie jest tylko zwykła gimnastyka, to jest też swego rodzaju medytacja i to jest też sposób na życie. Tutaj sprawiamy, żeby nasze ciało mogło poczuć się lepiej, ale nie tylko ciało, jest to połączenie ciała z duszą, z umysłem, po to, żebyśmy mogli to nasze życie jak najlepiej przeżyć, żebyśmy mogli z uśmiechem na twarzy przejść przez każdy kolejny dzień, żebyśmy mogli je lepiej poczuć, żebyśmy mogli przede wszystkim lepiej poczuć swoje ciało, które dzięki temu, że skupiamy się na nim przez małą chwilę każdego dnia, będzie mogło nam służyć jak najlepiej i dzięki temu będziemy mogli być szczęśliwi, uśmiechnięci, pełni energii, bo te ćwiczenia to jest również energia. I dlatego ja razem z moją ekipą zachęcamy Was do tego, żeby wspólnie razem poćwiczyć, wykonać te kilka prostych ćwiczeń i zrobić dla siebie coś dobrego, skupiając się bardzo mocno na sobie, na ciele, na oddechu, wykonując każde ćwiczenie na tyle, na ile możecie. Nawet jeżeli nie od razu przyjdzie Wam to łatwo, to dajcie sobie czas i dajcie sobie przyzwolenie na to, żeby te ćwiczenia wykonać. I to jest właśnie bardzo ważną zasadą tej gimnastyki. Jeżeli zaczynacie, rozpocznijcie od 3 powtórzeń każdego z 5 rytuałów i przez tydzień cały te 3 powtórzenia wykonujcie, zwiększając sobie co tydzień o 2, dojdziecie do pełnej liczby 21 przez kilka tygodni i ciało zdąży się przyzwyczaić, ciało zdąży się uelastycznić, zdąży się przygotować na te ćwiczenia, a jeżeli potrzebujecie więcej czasu, to jest to też jak najbardziej ok, bo wszystko zależy od tego, jak wcześniej radziliście sobie z różnymi ćwiczeniami i czy w ogóle je wykonywaliście. Także zachęcam. Tutaj ważne jest to, żeby to robić codziennie, codziennie, codziennie. I jeżeli poczujecie, że te ćwiczenia Wam odpowiadają, to zachęcam do tego, żeby wytrwać w tym, żeby każdego dnia ćwiczyć i zrobić coś dobrego dla siebie. Przypominam o wodzie, którą popijamy małymi łyczkami, ciepłą wodę i przypominam o tym, że żeby skupić się również na oddechu, który jest bardzo ważnym narzędziem do tego, żeby pozbyć się z ciała napięć, bólu i pozbyć się stresu. I jeszcze jedno ważne narzędzie, taniec jak co wtorek, taniec intuicyjny online. Jeżeli macie ochotę potańczyć, to dzisiaj o godzinie 20 informacje znajdziecie w opisie do tego filmu, a tymczasem już wracamy do naszej gimnastyki. Wskoczyła jeszcze Jola, także możemy zaczynać. A zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl płynę zgodnie z rytmami mojego ciała. Płynę zgodnie z rytmami mojego ciała i z tą myślą rozpoczynamy naszą gimnastykę od oddychania. Zapraszam. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć to powietrze głęboko, tu gdzie znajdują się dłonie. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie, ustami wypuść powietrze. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało obróci się już maksymalnie i dopiero wtedy najpierw obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, opuść łopatki, ramiona w dół i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę.
Połóż się do drugiego rytuału na plecach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty, palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Płynę zgodnie z rytmami mojego ciała. 20, 21. Rozluźnij, przewróć się na bok, powoli podnieś i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile jest to komfortowe dla Ciebie, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Płynę zgodnie z rytmami mojego ciała. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark. W jedną stronę, w drugą. Poruszaj ramionami. I uklęknij do czwartego rytuału, usiądź do czwartego rytuału, rozstaw nogi na szerokość bioder, w miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Płynę zgodnie z rytmami mojego ciała. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Weź głęboki wdech. Wydech. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu.
Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach w prostszej wersji ćwiczenia, w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypchnij pośladki, skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Płynę zgodnie z rytmami mojego ciała. 20, 21. Z wydechem uklęknij. Usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona daleko do przodu. Oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha i wciągaj mięśnie dna miednicy pod siebie. Powoli się podnieś. Popij wodę. I do ćwiczenia dodatkowego połóż się na plecach.
Nogi zostają ugięte w kolanach, stopy odstawione mniej więcej o krok od pośladków, ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała. Unieś do góry miednicę, zablokuj. Postaw nogi na palcach i będziemy otwierać kolana i zamykać. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. Opuść miednicę, poruszaj nią na boki, żeby rozluźnić odcinek lędźwiowy i krzyżowy kręgosłupa. Przewróć się na bok, podnieś, popij wodę i połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na jedną minutkę. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy, zaciśnij pośladki, trzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Oddychaj i uśmiechaj się.
5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się wygodnie, zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach. Pozwól ciału się zrelaksować. Oddychaj do brzucha i wypuszczaj całe napięcie z ciała. Kolejno rozluźniaj najpierw stopy, następnie łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę. I mamy gimnastykę wykonaną. Dziękuję Wam bardzo za wspólne ćwiczenia. Dziękuję za Waszą obecność, za łapki w górę, za wszystkie komentarze. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia i widzimy się jutro o poranku. Do zobaczenia.